Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przepis na wysokobiałkowy pudding ryżowy. Do przepisu będziemy potrzebować mleka, winogrona, ksylitol, budyń, ryż i odżywkę białkową. Listę składników do tego dania i cały opis makro i kaloryczności znajdziecie zaraz tutaj, Wam wrzucę na filmiku i w opisie filmu tak samo. W międzyczasie, jak gotuje się ryż, możemy powoli sobie przygotować nasze winogrona, pokroimy je sobie do dekoracji. Jak już będziemy mieć zagotowany ryż, to będziemy wszystko dodawać, zobaczycie, jak to wygląda. Ja sobie pokroję winogrona po prostu w plasterki, żeby były ładniejsze do dekoracji. A, jeszcze Wam zapomniałem powiedzieć, na górę polejemy sobie syropem daktylowym, żeby był fajniejszy kolor. Właściwie danie całe to jest, wszystko się sprowadza do ugotowania ryżu. Dajemy mleko i potem tą całą mieszankę budyniu i białka i tyle. Także tu mamy przygotowany winogrona i czekamy, aż się zagotuje ryż. Mamy ugotowany ryż. Do tego teraz wlewamy połowę mleka i wsypujemy odżywkę białkową i podgrzewając to mieszamy, a zaraz będziemy sobie jeszcze do tego rozrabiać budyń. Do resztki mleka wsypuję budyń, mieszam go i całość wlewam do gotującego się ryżu. Dodajemy rozrobiony budyń do gotującego się ryżu i zaczynamy mieszać. I do całości dosypujemy jeszcze łyżkę ksylitolu. I mieszamy, aż budyń zacznie nam gęstnieć. Przekładamy całość do miseczki i dekorujemy winogronami i syropem daktylowym.
Na koniec polewamy jeszcze syropem daktylowym. I gotowe. Porcja tutaj, która jest podana, to jest dla mnie, czyli faceta, który waży 80 kg. Jeżeli ktoś na przykład chce, żeby była mniej kaloryczna, to możecie sobie zrobić na przykład z połowy woreczka ryżu. Mam nadzieję, że przepis Wam będzie smakował. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nas i czekajcie na kolejne filmy. Cześć.